Keto tiramisu bez glutenu, które zrobiłam dosłownie w 15 minut jako deserowy lunchbox dla mojego partnera do pracy. Spróbujcie razem z nim, czy wyszedł smaczny. Zobaczcie, jak pięknie wygląda w środku. Okazuje się, że jest super. Także mogę podzielić się przepisem. Potrzebujesz dwa żółtka, do tego jakiś keto słodzik, ja użyłam erytrolu i te dwa składniki ubijam na sztywny puch nad garnkiem z gorącą wodą. Następnie zdejmuję takie ubite żółtka z nad gorącej wody i dodaję mascarpone. Miksuję całość na gładki krem. Teraz przygotowuję warstwę sypką. Jest to połączenie mąki migdałowej i kakao. Do szklanego naczynia wykładam połowę suchych składników. Lekko ubijam. Teraz odrobinę mocnej czarnej kawy. Teraz połowa kremu z żółtek. Całość dokładnie rozprowadzam i powtarzam wszystko od nowa, czyli warstwa sypka, czarna kawa i ostatnia warstwa kremu. Na wierzch daję kakao do dekoracji. Tak przygotowany deser włóż do lodówki na minimum 3-4 godziny. Pamiętaj, że dokładny przepis znajdziesz jak zawsze w opisie. I gotowe! Smacznego!